A więc witajcie ludziska w kolejnym tu też losowaniu w Genshin Impact. Kolejny Wish. Będziemy sobie tutaj losować. Mm, Kolejne banery yy, niedługo się zmienią. Będą oczywiście nowe banery, nowe postacie losowania i dzisiaj osta- ostatni raz e, losujemy się tutaj e, baner Farewell of Snezhnaya. E, Spróbujemy sobie zdobyć tutaj te postacie, które mi akurat brakują, wraz z oczywiście pięciogwiazdkowym może wdropi. No i zobaczymy sobie jeden banner, będziemy tutaj losować limit e, e, charakter. I drugi będziemy sobie tutaj standardowy wish też losować, zobaczyć, czy może coś też fajnego wylosuję. No więc e, mam przygotowane jako tego kryształy praktycznie mm, tak na ulał, więc mm, praktycznie z niczym nie zostanę i jest raczej jak na razie to coraz e, trudniej z zdobyciem e, kryształów. Chociaż oczywiście jest pełno eventów, e, z nich też można bardzo dużo różnych kryształów zdobyć. No ale będzie to po prostu ogólnie moim zdaniem dłużej. Ale zobaczymy sobie, co tym razem przyniesie na nam szczęście. I zobaczymy. Wish X dziesięć. Lecimy z tym koksem. Fioletowy. Okej. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Oczywiście śmieciowe bronie, które są do zjedzenia. <laughs> O, no proszę, Diona. Nowa postać, którą właśnie dodano, jest teraz w mojej dyspozycji, czyli nareszcie dostanę kolejnego łucznika. Tu też i healera lodowego. Mam dużo łuków, więc prawdę mówiąc mam dla niej broń. No, bardzo się cieszę, przynajmniej ten kolejny zresztą e, Loli, bo prawdę mówiąc wylosowałem chyba wszystkie dostępne Loli, które są teraz jeszcze w, w Genshinie, więc no <laughs> mam tutaj naprawdę brygadę samych kurde Loli, e, żeby nie było. <laughs> Nie jestem into, <laughs> ale fajnie. Diona, zajebiście. Oczywiście reszta śmieciowych broni. No, pięknie. Diana do dyspozycji będzie teraz moja. Nice. No i tak przynajmniej wyglądało ten banner, bo niedługo się zmieni. Już raczej nie będę losował. Chciałem jeszcze właśnie zdobyć yy, Beidou, ale dobrze, że chociaż mam Ningguang i, i, i Dionę. No niestety, przykro mi Childe, ale niestety nie będziesz jak na razie jeszcze w mojej drużynie. A więc lecimy sobie tutaj ze standardowym wishem. Zobaczymy, czy może tutaj będę miał szczęście. Oczywiście uż-, używamy naszego Aquila Fate i osiemset prigemów. Zostanie <laughs> bardzo małe gemów, no ale cóż. No to powiedzmy, zobaczmy, co tym razem dostaniemy. Fioletowe. Okej.
<laughs> Nie, powiem wam, powiem wam jedno. Fakt, że wolałbym inną postać, ale, ale dzięki teraz tej Barbarze będę miał zmaksowaną konstelację dla Barbary. Czyli będę miał naprawdę bardzo dobrą teraz konstelację, która naprawdę dużo daje. Zresztą wam pokażę. Ale naprawdę nawet się cieszę, że ją dostałem, chociaż wolałbym jakieś nowe postacie. Ale jak już mam dostać, to akurat mi brakowało ta jedna konstelacja, która naprawdę bardzo dobrą konstelację dostanę. Więc Barbara, ostatnia praktycznie konstelacja. Eee... <laughs> Ale ja więcej już nie dostanę. Ja nie potrzebuję podwójnych Barbar. <laughs> Ja nic więcej nie zrobię z tą drugą Barbarą. Come on. No ja się cieszę się, ale wolę tu inną postać, tak? <laughs> Eee, dobra. <laughs> Jak będzie. Podwójne Barbary. Ajajaj. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie mi ciągle teraz sypać Barbarami. <laughs> No i dlatego, że nie, już nie dostanę właśnie tej konstelacji, dostałem po prostu więcej tych e, różowych. To tam powiedzmy mogę kupić jeden, jedną kulkę za pięć. To tak bardzo mało i tak zmniejszy, jeśli chodzi o losowanie. No ale dostałem ostatnią konstelację Barbary. I ta konstelacja bardzo się przyda, zważywszy na to, że ona daje możliwość, że jeśli ktoś w drużynie mojej, czy nawet ej, gdzie gra się na e, kooperacji, ktoś zginie, to automatycznie zostanie wskrzeszony z full H P. Więc to naprawdę bardzo dobra e, konstelacja, która naprawdę jako healer, prawdę mówiąc, mam najsilniejszego. <laughs> Więc naprawdę muszę tutaj mm, tak samo jej artefakty na przykład zbudować naprawdę pod e, H P i Energy Recharge, bo naprawdę ona się naprawdę przyda w healowaniu i będę najlepszego healera miał. Cóż, losowanie nie było aż takie super, ale nowa postać, ostatnia yy, konstelacja Barbary, powiem, że nawet bardzo fajnie wyszło. No i tak przynajmniej wyglądały ten kolejny losowanie Wishu. Dziękuję wam za uwagę.